Kamera IP IMOU Cruiser Dual to kamera zewnętrzna. Dzisiaj wybraliśmy się w plener, żeby pokazać Wam, jak wygląda rzeczywiście w takich warunkach, w jakich pracuje normalnie. To kamera o klasie odporności IP66. Mówiliśmy już o tym w innych programach. To są te kamery, które świetnie radzą sobie z deszczem, mrozem, gradem, ale również z kurzem. Jak wiemy, kurz jest wszędzie. Kamera ma bardzo wiele istotnych funkcji, między innymi 4 tryby widzenia nocnego, aktywne odstraszanie, funkcję śledzenia obiektów, ale nie to jest najważniejsze. Wyjątkową cechą w tej kamerze jest posiadanie przez nią dwóch obiektywów. Jeden z nich, ten, który znajduje się na górze kamery, to obiektyw stały, nie do końca jest tak jak mówię, który widzi w promieniu 260 stopni, ponieważ górna część kamery, ta głowica, może być przez nas poruszana. Podobnie sam obiektyw odchyla się w pionie w promieniu 30 stopni. Natomiast obiektyw znajdujący się w dole kamery to obiektyw typu PTZ, który będzie poruszał się w poziomie w promieniu 355 stopni i w pionie w promieniu 90 stopni. Pozwala nam to przy wykorzystaniu dwóch współpracujących ze sobą obiektywów mających wsparcie sztucznej inteligencji obserwować obiekt, który chcemy chronić w promieniu 355 stopni. Oba obiektywy korzystają z opatentowanego przez markę IMOU algorytmu IMOSense, który pozwala przyspieszyć czas wykrywania obiektów znajdujących się w obrębie pola widzenia obiektywów nawet o 0,02 sekundy. Co więcej, eliminuje to również fałszywe alarmy, które mogą pojawić się wskutek poruszających się liści czy nadlatujących owadów.
Tyle jeśli chodzi o przedstawienie takich danych specyfikacyjnych i możliwości samej kamery, natomiast najważniejsze jest chyba to, w jaki sposób z niej korzystać, jak jej używać. Kamera w naszym przypadku połączona tutaj jest z routerem Wi-Fi, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, aby połączyć ją również kablowo, bo posiada ona taką możliwość. Należy ją w przypadku korzystania z Wi-Fi tylko zasilić. Zasilacz dołączony jest w komplecie. Działanie kamery oparte w głównej mierze jest na aplikacji IMOU Live, którą instalujemy ze sklepu Play lub App Store'a w przypadku iPhone'a. Aplikacja ma dość przejrzysty interfejs, także myślę, że z jej obsługą każdy sobie poradzi. Samo dodanie kamery polega tylko i wyłącznie na zeskanowaniu kodu, podania hasła do naszego Wi-Fi, jeśli z tego Wi-Fi właśnie korzystamy. I kamera już zaczyna działać, możemy uzyskać z niej podgląd. Po kliknięciu podgląd na żywo, czyli tutaj naszej miniatury ostatniego widoku, obraz od razu się ładuje. Jak widzicie, obraz podzielony jest na dwie części. W tej górnej części znajduje się widok z tej nieruchomej części kamery, czyli z tego obiektywu, który jest nieruchomy. Natomiast w dolnej części obrazu widzimy obiektyw, obraz z tego obiektywu, który ewentualnie, jeśli włączymy taką funkcję, podąża za celem wybranym przez nas. W tym przypadku ustawiliśmy detekcję człowieka i kamerę ustawiliśmy w taki sposób, aby za tym człowiekiem podążała. Ona w tej chwili Mnie widzi i w tym momencie już ten dolny obiektyw, jak widzicie, za mną podąża. Nawet jeśli pójdę tutaj gdzieś dalej w obrębie tutaj tej roślinności, kamera w dalszym ciągu za mną tutaj, może jeszcze skręcę, w dalszym ciągu za mną tutaj podąża i próbuje utrzymać mnie jak najdłużej, no do momentu oczywiście, aż nie zniknę z jej widoku, a wtedy wraca do punktu początkowego i obserwuje obraz tam, gdzie ustawiliśmy początkowo. Tym ruchomym obiektywem możemy również sterować ręcznie za pomocą wbudowanego takiego joysticka, który jest w aplikacji dostępny. Możliwość ruchu góra-dół oraz lewo-prawo do limitów kamery, o których wcześniej wspominał Marcin. W samej aplikacji właśnie ustawiamy wszystkie te inteligentne funkcje, o których mówiliśmy, czyli na przykład ustawienie wykrywania. Zaznaczamy sobie wykrywanie sylwetek ludzkich, detekcję pojazdów oraz różne inne kwestie, takie jak śledzenie. Śledzenie polega na tym, że kamera, tak jak wcześniej pokazywałem, podąża za obiektem. Możemy ustawić również harmonogram takiego śledzenia, czyli kamera w danych godzinach, w danych dniach może po prostu patrzeć w jeden punkt, natomiast w tych, w których ustawiliśmy o danej porze dnia bądź nocy, może śledzić obiekty. Oprócz tego wszystkie funkcje alarmowe, takie jak uruchomienie wbudowanego reflektora światła białego, czy też syreny, może włączymy tą opcję, również tutaj jest wybierane. W przypadku alarmu dźwiękowego mamy do wyboru tutaj standardową syrenę, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby nagrać na przykład swój własny dźwięk, który kamera po wykryciu powinna odtworzyć z wbudowanego głośnika. W tym momencie, jeśli kamera mnie wykryje, od razu zaalarmuje otoczenie właśnie tym dźwiękiem, jak również diodami, które widzicie, świecą w tej chwili. Mamy dzień, także nie do końca dobrze to widać, natomiast w nocy z powodzeniem oświetla ona obszar, który obserwuje. Tak wygląda sama obsługa, jeśli chodzi o obiektywy, natomiast najważniejsze w tego typu rozwiązaniach jest to, aby kamera zapisywała to, co widzi. I tutaj mamy możliwość zapisu na montowaną w środku kamery kartę microSD. Oprócz zarządzania kartą możemy zarządzać tym, w jaki sposób kamera ma działać w nocy, ponieważ tak jak wspomniał Marcin, posiada ona aż 4 tryby widzenia nocnego. Tak jak widzicie, noktowizja inteligentna, kolorowa, podczerwona oraz wyłączenie noktowizji. Wszystkie te tryby są tutaj dostępne. To Wy decydujecie o tym, w jaki sposób kamera ma obserwować otoczenie podczas nocy. Jedną z kolejnych z wielu funkcji jest funkcja współdzielenia urządzenia, ponieważ po dodaniu takiej kamery do naszej aplikacji, do założonego przez nas konta w aplikacji IMOU Live, możemy takie urządzenie współdzielić wśród członków rodziny, wśród znajomych. Możemy po prostu udostępnić, oni będą mieli również dostęp do widoku z takiej kamery, jeśli byłaby taka potrzeba.
Dzwońcie do nas, korzystajcie z pomocy naszych doradców, odwiedzajcie nasze salony, a przede wszystkim nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Szukajcie nas na eltroxTV. Do zobaczenia.